Ja, wir haben hier ein Fahrzeug, das auf der Seite liegt.
Mamy tu do czynienia z pojazdem, który leży na boku.
Dieses Fahrzeug auf der Seite stellt eine besondere Herausforderung für die Einsatzkräfte dar.
Przewrócony na bok samochód stanowi duże wyzwanie dla ratowników.
Diese Situation wird wohl nicht so einfach zu handhaben sein, weil die Abstützvarianten, Unterbau und dergleichen etwas schwieriger sind wie bei einem Fahrzeug auf vier Rädern.
Nie jest łatwo poradzić sobie z takim przypadkiem, ponieważ warianty podparcia, stabilizacja pojazdu i tym podobne elementy są dużo trudniejsze niż w przypadku samochodu stojącego na czterech kołach.
Zumal haben wir das Problem, dass der Patient wahrscheinlich schon länger in dem Gurtzeug hängt.
Przede wszystkim mamy tu do czynienia z problemem szoku i traumy poszkodowanego, który prawdopodobnie już dłuższy czas wisi w pasach.
Das heißt, es kann hier zu einem Hängetrauma kommen. Ich habe gerade erkundet. Im Rahmen der Erkundung habe ich geschaut, was es für Airbags im Fahrzeug gibt, ob Betriebsstoffe ausgetreten sind und was das Wichtigste ist, wie viele Patienten im Fahrzeug da sind beziehungsweise eingeklemmt sind und gerettet werden müssen.
Przeprowadziłem właśnie rozpoznanie. W ramach rozpoznania sprawdziłem, jakie poduszki występują w samochodzie, czy nie wyciekło paliwo oraz najważniejsza rzecz, ilu poszkodowanych znajduje się w samochodzie, czy są zakleszczeni i jaka będzie kolejność działań w ich uwalnianiu.
Zum Stabilisieren des Fahrzeugs, das auf der Seite liegt, wird auf der einen Seite unterbaut.
Aby ustabilizować samochód leżący na boku, wykonuje się podparcie z jednej strony. Podczas stabilizacji i podpierania przy pomocy drewna lub innych podkładów z tworzywa sztucznego należy zwrócić uwagę na to, aby podkładać je dokładnie pod słupki przednie, środkowe i tylne.
Beim Unterbauen des Fahrzeugs mit Holz oder anderen Formteilen aus Kunststoff ist darauf zu achten, dass der Unterbau entlang der Säulen A, B und C so aufgebaut ist, dass dieser, und das ist wichtig, beim späteren Drücken des Fahrzeugs auf den Unterbau nicht an irgendwelchen Scheiben oder so anliegt, sodass diese Scheiben später zerbersten können.
Jest bardzo istotne, aby podkłady nie były włożone pod szyby, ponieważ w wyniku późniejszego nacisku pojazdu na podparcie szyby mogłyby popękać. Kształt podparcia należy dokładnie dopasować do profilu podpieranego bloku, tak jak to zostało wykonane w przypadku tego samochodu.
Dieser Unterbau sollte ebenfalls formschlüssig sein, wie hier vorgemacht. Am besten eignen sich hier mehrere Holzkeile und sehr viel Holz.
Najlepiej nadają się do tego drewniane kliny i duża ilość drewnianych podkładów.
Für das Stabilisieren des Fahrzeugs auf der gegenüberliegenden Seite der Keile kann entweder Holz mit Spanngurten oder ein spezielles Abstützsystem mit Spanngurten, hier das LQS, verwendet werden.
W celu stabilizacji pojazdu po przeciwległej stronie można zastosować albo drewno z pasami napinającymi, albo specjalny system podpór z pasami LQS. Podczas montowania podpór LQS należy zwrócić uwagę na to, aby zaczepiać je o stabilne elementy samochodu.
Beim Anbringen dieses LQS ist darauf zu achten, stabile Elemente, zum Beispiel den Übergang zwischen dem Seitenteil und der Bodengruppe, irgendwelchen Löchern im Fahrzeug, die für den Bereich des Rahmens zuständig sind, oder andere stabile Elemente zu nehmen.
Mogą to być na przykład elementy lub otwory znajdujące się pomiędzy bokiem a podłogą, albo w okolicy ramy pojazdu.
Mit den Spanngurten ist es möglich, das Fahrzeug bei jedem möglichen Schritten am Fahrzeug, das heißt das Abnehmen des Daches oder das Abklappen des Daches, wieder nachzuspannen.
Użycie pasów napinających pozwala na poprawienie stabilizacji pojazdu po każdej operacji przeprowadzonej na samochodzie. Można je ponownie napiąć po zdjęciu lub odchyleniu dachu.
Mit den Spanngurten wird praktisch das Fahrzeug leicht auf dem Unterbau gegenüberliegend aufgespannt und man sieht, dass dieses sehr stabil
Pasy napinające praktycznie lekko dociskają samochód do podkładów stabilizujących po przeciwległej stronie. Widzimy tu, że samochód leży bardzo stabilnie.
Im Rahmen des Erstzugangs, der sehr vielfältig erfolgen muss, um eine Entlastung des Patienten durch einen Erstretter oder einen inneren Retter herbeizuführen, muss zuerst die Heckscheibe kaputt gemacht werden.
Na tym etapie należy jak najszybciej umożliwić ratownikowi dostęp do poszkodowanego. W tym celu trzeba wybić tylną szybę.
Die Heckscheibe wird angekörnt, im Vorfeld noch gesichert und dann kann ein Retter so schnell wie möglich ein innerer Retter einsteigen.
Szybę wybijamy punktakiem. Wcześniej została ona oklejona i zabezpieczona. Ratownik może teraz wejść do poszkodowanego.
Der innere Retter hat unter anderem die Aufgabe, das Glasmanagement von innen zu betreuen, das heißt Kantenschutz gerade im Bereich der oberen Scheiben entgegenzuhalten, um sie gezielt anfernen zu können.
Jednym z zadań ratownika będącego w środku samochodu jest pomoc od wewnątrz przy usuwaniu szyb. Przytrzymuje on osłonę ochronną w okolicy górnych szyb, tak aby można je było precyzyjnie wyjąć po wybiciu punktakiem.
Im Vorfeld wird die Scheibe abgeklebt.
Wcześniej szyba została oklejona.
Zum Herausstoßen der Scheibe kann eine Kantenschutzdecke oder eine normale Baumwolldecke verwendet werden.
Do wypchnięcia szyby można zastosować osłonę ochronną lub normalny koc wełniany.
Im Rahmen des Glasmanagements müssen die unteren Scheiben genauso entfernt werden.
Na tym etapie należy usunąć również szyby dolne.
Diese Scheiben würden eine Stolperfalle beim Durchbrechen darstellen.
Pozostawione mogą być szczególnie niebezpieczną pułapką, ponieważ przy nadepnięciu szyba może pęknąć, a ratownik łatwo mógłby się potknąć.
Die Scheiben werden angekörnt und fallen nach unten durch.
Szyby wybijamy punktakiem, a szkło spada w dół.
Nun hat der innere Retter die Möglichkeit, sich auf den Boden abzustellen, ohne dass er durchbricht.
Dzięki temu ratownik ma możliwość postawienia nóg bezpośrednio na ziemi.
Eine Schaufeltrage wird so bald wie möglich eingeführt, um den Patienten zu entlasten.
Teraz jak najszybciej należy wsunąć nosze podbierakowe pod ciało poszkodowanego.
Die Schaufeltrage wird auf der Seite des Patienten eingeführt und stellt eine gewisse Entlastung dar.
Nosze podbierakowe wsuwamy od strony poszkodowanego. Ratownik podnosi trochę nosze, aby podeprzeć poszkodowanego tak, żeby nie leżał on w pasach.
Der innere Retter wird dann die Schaufeltrage ein bisschen anheben, um den Patienten so zu entlasten, dass er nicht in den Gurten liegt.
Z przodu nosze oparte są o środkową konsolę, a z tyłu trzyma je ratownik.
Vorne liegt die Schaufeltrage auf der Mittelkonsole oder dem Mitteltunnel auf und hinten wird sie durch einen inneren Retter gehalten. Nun wird die Frontscheibe entfernt, um einen maximalen Zugang zum Patienten zu bekommen, um ihn auch medizinisch therapieren zu können.
W tej chwili usuwana jest szyba przednia, po to, aby utworzyć maksymalny dostęp do poszkodowanego w celu udzielenia mu pomocy medycznej.
Gerade nach dem Entfernen der vorderen Scheibe und für die medizinische Versorgung ist es wichtig, Kantenschutz auf das Fahrzeug aufzubringen.
Po usunięciu przedniej szyby, przed przystąpieniem do poszkodowanego z pomocą medyczną, należy poosłaniać ostre krawędzie.
Dies kann mit vorgefertigten Teilen oder mit Baumwolldecken geschehen.
Można to wykonać przy pomocy wcześniej przygotowanej osłony ochronnej bądź koca wełnianego.
Manchmal ist es auch notwendig, diesen Kantenschutz mit Klebebändern zu fixieren,
Może się zdarzyć, że osłonę ochronną musimy do karoserii po prostu przykleić taśmą, ponieważ niektóre elementy karoserii nie posiadają właściwości magnetycznych.
da Teile der Karosserie manchmal keine ferromagnetischen Teile sind. Als nächstes werden Innenverkleidungen im Bereich der A-, der B- und der C-Säule abgebaut, wo später dann Schnitte markiert werden können, und im Bereich der Dachkante.
Następnie usuwana jest okładzina wewnętrzna z okolicy krawędzi dachu oraz ze słupków przednich, środkowych i tylnych, na których zostaną później zaznaczone miejsca cięcia. Jednym z następnych kroków będzie odchylenie dachu.
Das Dach wird im Folgenden später abgeklappt werden. Diese Schnitte werden im Vorfeld markiert.
Właśnie w tym celu zaznaczane są teraz miejsca cięcia.
Im Folgenden wird die Batterie abgeklemmt.
Kolejny krok to odpięcie akumulatora.
Dazu wird entweder der Bowdenzug gezogen, wenn dieser zugänglich ist, oder die Motorhaube mit dem Spreizer geöffnet.
Jeżeli to możliwe i o ile mamy do niej dostęp, otwieramy maskę ciągnąc za dźwignię otwierania maski. Jeżeli takiej możliwości nie mamy, otwieramy maskę rozpieraczem.
Im hinteren Bereich wird der Unterbau kontrolliert und gegebenenfalls wird die Spanngurte nachgespannt.
Sprawdzamy stabilność podpór z tyłu. W razie potrzeby poprawiamy napięcie pasów.
Der nächste Schritt, die therapeutische Öffnung, geschieht dadurch, dass das Dach jetzt abgeklappt wird.
Następny krok to umożliwienie dostępu medycznego. W tym celu odchylany jest dach.
Dazu werden oben an den Markierungen die Säulen geschnitten und unten die Dachkante angeschnitten.
Wykonanie tego zadania wymaga przecięcia słupków dolnej krawędzi dachu w zaznaczonych miejscach.
Nun wird das Dach abgeklappt. Dabei ist es wichtig, keine ruckartigen Bewegungen zu machen.
W tej chwili odchylany jest dach. Bardzo ważne jest, aby czynność ta była wykonana jednym ruchem.
Lieber sollte man, wenn es nicht möglich ist, vielleicht noch einen weiteren Einschnitt in der Dachkante durchführen.
Jeżeli nie udaje się odchylić dachu za pierwszym razem, to lepiej jest wykonać dodatkowe cięcie w krawędzi dachu.
Durch das Abklappen des Daches hat sich der Unterbau etwas gesetzt.
W wyniku odchylenia dachu podparcie pojazdu się obniżyło, w związku z czym trzeba poprawić napięcie pasów.
Die Spanngurte müssen nachgespannt werden. Vor der Befreiung des Patienten müssen alle scharfen Kanten mit Kantenschutzdecken abgedeckt werden.
Przed uwolnieniem poszkodowanego trzeba zabezpieczyć przy pomocy osłon ochronnych wszystkie ostre krawędzie.
Zum achsengerechten Retten des Patienten wird im Nachfolgenden die Rücklehne des Sitzes etwas zurückgeklappt, die Position der Schaufeltrage ein bisschen verändert, im Vorfeld die Nackenstütze entfernt und der Patient mit einigen Feuerwehrleuten achsengerecht auf die Schaufeltrage in Seitenlage aufgezogen.
Poszkodowanego należy ratować w osi kręgosłupa. Aby to było możliwe, należy nieznacznie rozłożyć oparcie fotela. Pozycja noszy podbierakowych zostaje trochę zmieniona. Jeszcze wcześniej został usunięty zagłówek. Teraz kilku strażaków wyjmuje poszkodowanego na noszach podbierakowych. Poszkodowany jest wyjmowany w osi kręgosłupa, w pozycji bocznej.